Dobry, kreszki moje złote. Ja nazywam się Damian Maciej, a to jest Czcze Gadanie. Dziś popludujemy sobie o tym, czy w jaki sposób, gdzie najlepiej nauczyć się muzyki. To jest jeden z tych tematów, który przyszedł do mnie, tak to nazwijmy, podczas e, tej przerwy sezonowej, podczas tego, co widziałem, co robiłem i mm, również rozmów, które jeszcze się działy we wrześniu. Tak pomyślałem, że to jest naprawdę coś, o czym warto powiedzieć, warto zacząć rozważać, żeby ktoś mógł pomyśleć, jak on to widzi i co będzie dla niego najlepsze. To zaczynamy. Możliwości uczenia się gry na różnych instrumentach jest wiele, bo można uczyć się samemu, można chodzić sobie na prywatne lekcje, można chodzić do prywatnej szkoły, można chodzić do szkoły państwowej. Trochę tego jest. Jest też e, ważne, że każda z tych metod ma swoje plusy i minusy. A trzeba wiedzieć, co się chce osiągnąć, żeby no jednak te plusy i minusy były dla nas najbardziej optymalne, bo no nie ukrywam, one się dość mocno od siebie różnią. To może tak po kolei zaczniemy sobie e, to ja zacznę Wam e, po kolei mówić, jak to tak wygląda. E, I głównie będziecie się skupiali, skupiali na paru rzeczach, czyli kosztach, mm, ilości czasu, który na to musimy poświęcić i efektywności. Takiej motywacji, bardziej o coś takiego, tak to nazwijmy. Mm, więc od początku, pierwsze co wymieniłem, to było samouk. Jest to totalnie za darmo, no oczywiście trzeba mieć instrument. Eee, jest to totalnie za darmo. Uczymy się kiedy chcemy, w ogóle nie jesteśmy tu jakoś e, ograniczeni. I tylko jest jeden mały minus. Po pierwsze, my nie jesteśmy w stanie siebie sami ocenić, a po drugie, mm, nie ma też nas kto motywować, bo tak jak jesteśmy na lekcji czy coś, no to zawsze ktoś nas może powiedzieć, no tu bardzo fajnie ci wyszło, oby tak dalej i już się podniesiemy i już będziemy chcieli jeszcze bardziej to rozwijać.
Druga możliwość to jest chodzenie na korepetycje. Tu już wchodzą bardzo duże koszty, no bo uczenie indywidualne gdzieś u kogoś prywatnie jest, no nie ukrywajmy, na pewno drogie. No chyba że nas uczy jakiś znajomy, no to wyjdzie nam to tanio. Eee, z tą możliwością taką dopasowania sobie czasu też bardziej uczymy się kiedy chcemy, bo to my decydujemy, tak szczerze mówiąc, jako osoba przyjmująca lekcje, kiedy my potrzebujemy tych lekcji, ile ich chcemy i w ogóle. I tu jest też bardzo wysoka motywacja i też bardzo wysoka krytyka naszych umiejętności, bo jest dokładnie nauczyciel jest tylko na nas mm, skierowany, więc no nie ma z tym problemu i będzie, chociaż tu jest mały problem, bo może się też zdarzyć, że będziemy mieli takiego nauczyciela, który nie będzie nas pchał do przodu, tylko starał się, żebyśmy jak najdłużej byli w danym miejscu, bo będzie uważał, że przez to mm, dłużej u niego będziemy. To jest coś, przed czym musimy się przestrzegać. Szkoła prywatna. No tu są znowu koszta, na pewno mniejsze niż za lekcje indywidualne. Mot, dostosowanie czasu już też nie jest takie, bo to najczęściej no, szkoła już sobie ma ustalone godziny, ale ich za dużo nie jest, bo to jest tylko ten jeden instrument. I mamy na pewno dobre, powinniśmy mieć na pewno dobrego nauczyciela. Szkoła na pewno już nie będzie, będzie wyciągała, bo to też często będą zajęcia grupowe, więc no nie da się całej grupy po prostu utrzymać na tym samym poziomie, więc będziemy się wyciągać. Więc to jest takie trochę suplementarne, ale dalej jest kosztowne. To jest ostatnia, tak też najbardziej popularna metoda, jeśli ktoś chce wiedzieć, że na pewno się dobrze uczy, to jest szkoła państwowa. I teraz tak, no jest bezpłatna, jest tam obowiązkowa, na przykład w Kościerzynie, nie wiem jak w innych, obowiązkowa opłata za mm, Radę Rodziców. No na utrzymanie to wtedy tam idzie instrumentów, kupno innych takich. Eee, reszta wszystko jest bezpłatna, eee, więc no tu innych kosztów nie ma. Eee, można wypożyczyć e, instrument ze szkoły, więc to jeszcze może zejść nam z kosztów. Wtedy, jeśli chodzi o tą dyspozycyjność, tu jest najbardziej pogrzebany pies w szkole państwowej, bo jeśli ktoś chce się uczyć grać tylko na gitarze, to Będzie musiał się uczyć historii sztuki, e, jakichś jeszcze e, śpiewów, e, nie wiem, tam do końca, tak nie pamiętam z pamięci, jakie tam są dodatkowe przedmioty. Najpe- najważniejsze, będzie musiał umie- nauczyć się grać na e, fortepianie, pianinie, e, bo to jest w, w konspekcie nauczania całym e, szkół muzycznych. Poza tym instrumentem. E, będą nauczyli tam na pewno dobrzy nauczyciele, no ale to będzie na pewno bardzo, ale to bardzo czasochłonne. Więc tu jest właśnie trudno. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby właśnie sobie to przemyśleć, co my chcemy po tej ym, nauce e, osiągnąć, robić, żeby czasem, bo najczęściej no to rodzice decydują, żeby naszych dzieci no nie pchać, e, bo my chcemy, żeby ono się nauczyło, więc popchniemy je do szkoły państwowej, bo tam dobrze uczą, bo ona tam będzie miała za dużo rzeczy. Jeśli chcemy, żeby ono się tylko nauczyło, to może to prywatne lekcje, to może prywatna szkoła. A państwówka jest naprawdę, jeśli chcemy, żeby ono skończyło, ten dyplom uzyskało i w ogóle skończenia szkoły państwowej, bo może dalej ma się w tym kierunku rozwijać, ale ważniejsze, nie do końca, że my chcemy, żeby ono to ukończyło, tylko czy ono w ogóle chce. Bo my możemy zrobić z tej nauki jakiś totalny, wielki koszmar. Ja właśnie, bo nie powiedziałem do końca, że coś takiego się stało w wakacje, że nagle zacząłem się o tym zastanawiać. No zastanawiałem się trochę wcześniej, już mówiliśmy też trochę o tym na studiach, na patologiach społecznych, e, o szkole państwowej i w ogóle nauce, mm, nauce na, gry na instrumencie. Ale teraz, jak pracowałem, e, była jedna grupa, nazywała się Suzuki. To są osoby, które uczą się grać na skrzypcach, na wiolonczelach e, i na innych takich e, smyczkowych instrumentach. I chyba tam coś jeszcze się uczyli grać. Ale wiem, że na pewno smyczkowe to jest mur beton. I tam się uczą dzieci od najmłodszych lat. I niektóre, było widać, że to dzieci bardzo cieszą się tego i dla rodziców to jest dobra zabawa. To jest taka zabawa, ale było też widać rodziców, którzy dziecku nie pozwalali, pozwalali robić nic innego. Tylko i wyłącznie grać, ćwiczyć, a przyjemności poza tym nie ma. I to już jest straszne, bo my nie możemy dziecku narzucać własnych e, oczekiwań, e, jeśli chodzi o jego czas wolny, o jego zainteresowania. E, I on nie może spełniać mm, naszych niespełnionych marzeń, ambicji i w ogóle. To jest ważne. Dodatkowo, no, uznałem, że jednak też wypowiem się na ten temat z wami, ponieważ właśnie koleżanka we wrześniu zaczęła się mnie dopytywać, bo jej syn chodzi do prywatnej szkoły, uczy się gry na perkusji, ale ona z niej nie jest zadowolona, bo tam nauczyciel nie do końca, no nie do końca spełnia jej oczekiwania, bo są z góry ustalone godziny, on najczęściej się lekko przedłuża poprzednia godzina, potem osoba już z następnej godziny przychodzi, więc ona nie ma możliwości nawet się dopytać o to, co jej syn powinien zrobić, nie zrobić, poprawić i w ogóle, i w ogóle jakie są efekty. I to ją tak strasznie irytuje, więc chciała dać dziecko do szkoły państwowej i się mnie pytała, jak tam z poziomem i w ogóle. I ja jej mówię, że ja znam bardzo dobrych osoby, które skończyły tą szkołę, ale czy ona wie, jakie będą konsekwencje tego, że tam będzie te, tego wszystko dodatkowego. A on jeszcze, co pamiętam, chodzi na żagle, więc to już ma dużo obowiązków. Teraz jeszcze powiedziała, że na język angielski. I to dziecko w ogóle nie będzie miało czasu wolnego i może potem to się odbić czkawką trochę na niej, na niej, bo on będzie miał do niej o to pretensje i też na nim, że on w ogóle straci chęć do tego wszystkiego. Dlatego pamiętajmy, żeby jednak nie dawać za dużo. Jedno zainteresowanie, dwa, ale jeśli one nie są takie czasochłonne, że musimy mieć z zegarkiem w ręku grafik, to nie za bardzo z dzieckiem, żeby miało aż grafik w podstawówce. W gimnazjum, jak ono już sobie samo by takie coś wybrało, spoko, jego decyzja. Ale w podstawówce naprawdę tam muszą być luki, luzy, żeby dziecko miało czas zrobić coś spontanicznego, coś własnego. Z takimi przemyśleniami Was zostawiam. Mam nadzieję, że się odcinek Wam spodobał. Zachęcam Was do komentowania, jak Wy uważacie, bo może Wy jesteście już po jakiejś z tych możliwości nauki instrumentów i co yy, nie możecie powiedzieć po autopsji. Dodatkowo do oceny tego filmiku, bo jest dla mnie zawsze bardzo ważna. Yy, dużo mi mówi o tym, czy Wam się coś podobało, czy nie. Jeśli podoba Ci się ten content, a jesteś tu pierwszy raz, to zasubskrybuj ten kanał. To do usłyszenia.